Dzieciaczki, jaka piękna wieża! O nie, chyba się przewróci. Tylko nie to, dzieciaczki! Trzymajcie się! Amber zaraz się wami zajmie. To Chili trzymał Berego i Sunny. Te witaminy są super. Jak się czujecie?
Oh!
Dzieciaczki, chcecie pomóc Amber? Tylko najpierw umyjcie koła.
Hmm.
Maski ochronią was przed bakteriami. Okej, wpierw sprawdzimy temperaturę. Źle to wygląda. Temperatura jest za wysoka. Na szczęście mamy tabletki na gorączkę. Musisz zakryć usta, żeby nie kasłać bakteriami. Świetna robota, dzieciaczki. Odpocznij sobie, Ben. Masz zatkany nos, Billy? Zaziębiłeś się? Berry, daj Billy'emu chusteczkę, żeby wydmuchał nos. Pamiętaj, żeby zawsze używać chusteczek. Chili, daj Billy'emu pastylki na przeziębienie, proszę. Zaraz poczujesz się lepiej, Billy. Doskonale, dzieciaczki. Przejadłaś się lodami, Kari? Zmierzymy ci tętno. Jej serduszko bije w normie. Okej, dzieciaczki. Zbadajmy jej temperaturę. Temperatura jest normalna. Kari potrzebuje tabletki na bolący brzuszek. Nie Berry, niebieską pastylkę. Świetnie. Kari, zaraz poczujesz się lepiej. Dzieciaczki, czy to nie wspaniale pomagać innym?
Woohoo! Mhm.
Amber ma dla was nagrodę.
Ah!
Haha, bawcie się dobrze.
A!
Pięknie słoneczny dzień, prawda? To tylko chmurki. O nie! Zaraz będzie burza. Dzieciaczki, wracamy do domu. Berry, Chili, chcecie jeszcze się pobawić? Sunny, chcesz do domu? Berry, Chili, nie boicie się burzy? Dzieciaczki, nie jest bezpiecznie bawić się podczas burzy. Dzieciaczki, uważajcie na wodę! Chili, nie, to niebezpieczne. Nigdy nie wchodźcie do wody podczas burzy. Okej, pora poszukać schronienia. Dzieciaczki, nie! Pod drzewami jest też niebezpiecznie. W drzewo może uderzyć piorun. A gdzie jest Berry? Berry! Uff, tutaj jesteś. Dzieciaczki, pomóżcie! Chili, chcesz, żeby Sunny poszła z tobą? Nie bój się, odwagi! Dobra robota, dzieciaczki. Zawsze trzeba być pomocnym. Dzieciaczki, Kari zajmie się wami. W końcu są bezpieczne. Mniam, mniam, do dna, dzieciaczki. Kiedy zbliża się burza, zawsze szybciutko jedźcie do domu.
Hej, dzieciaczki, bawicie się w strażaków? A może chcecie zobaczyć prawdziwego strażaka? Hej, Frank, a może zrobisz dzisiaj lekcję dla dzieciaczków?
Oh. Hmm. Hey. Hmm. Huh?
To sygnał. Ktoś potrzebuje strażaka w parku.
Hmm. Ah. Ha. Ha.
Huh?
Ah. Ah. Um. Hey. Oh. Huh. Huh?
Jeszcze jedno wezwanie?
Huh. Uh. Huh. Hmm. Hmm. Ha. Hmm. Hmm. Ha. Ha.
Hmm.
Ha. Ha.
O nie, pożar się rozprzestrzenia.
Hey. Ho.
To świetny pomysł, Sunny.
Ha ha ha. You. Hey. Hmm. Ha.
Nasi mali bohaterowie.
Ha.
Hmm.
Bawicie się w policjantów i złodziei? A może chcielibyście poznać prawdziwego policjanta?
Gabadabadabi. Ha ha. Hmm.
Hej, widzieliście to? Tam przejechał złodziej!
Hmm.
Szybko, za nim!
Hmm. Huh? Hmm. Huh?
Hmm, wygląda na to, że nasz złodziej zniknął.
Huh?
Co teraz robimy, Berry?
Hmm.
Masz rację. Rozdzielmy się i znajdźmy tego złodzieja. Chili, tam za tobą. Zobacz, ten złodziej jest tam. Dalej, dzieciaczki, do akcji! Uważajcie, to jajka z dymem. Dobra robota, dzieciaczki. Nasz złodziej jest w potrzasku.
Ha ha. Hmm. Ha ha.
Nasza policjantka Matylda jest z was dumna. Świetni z was policjanci.
Ahoj, dzieciaczki! Może zabawimy się w piratów? I poszukamy skarbu? Ciekawe, co będzie w tym skarbie.
Ha.
Czego szukacie, dzieciaczki? To mapa z zaznaczonym skarbem. Co na niej widać, Sany? A więc mapa prowadzi tutaj? Hmm, to mi wygląda na tajemnicę. Ho, ho, wyglądacie jak prawdziwi piraci. Ahoj, Billy! Widzę, że też bierzesz udział w naszej grze.
Ah.
A co jeśli nasz skarb będzie zakopany w ziemi? Będziemy potrzebować łopaty. Świetna robota, dzieciaczki! Wow, znaleźliście te miejsce! Możemy zacząć kopać. Spokojnie, dzieciaczki. Jestem pewien, że to nie jest prawdziwy duch. On chyba chce zabrać wasz skarb.
O? O? O! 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 Huh?
Wow, ale super skarb! Ależ to była świetna przygoda! Dziękujemy wam, przyjaciele!
O, co się stało, dzieciaczki? Wyglądacie na znudzone. Głowa do góry! Przecież dzisiaj mamy Dzień Świętego Patryka! Wow! Zobaczcie, co tam leci! Czterolistna koniczyna! A może chce z wami się pobawić? Co ona chce zrobić? Łaskoczę was! Hmm, gdzie ona was zabiera? Wow! Jaka piękna tęcza! Ten widok jest po prostu magiczny! Ten dzień jest naprawdę wspaniały! Ho, ho, spójrzcie na Chiliego! Nie bój się, Berry! Jedź za swoimi przyjaciółmi! Skrzynia? Ciekawe, co jest w środku. Wow! Może zabierzemy te łakocie do szkoły i podzielimy się z innymi? Jest zbyt ciężka. Świetny pomysł! Sally może je zabrać do swojej gruszki. Czterolistna koniczyna przynosi szczęście, ale jeszcze więcej szczęścia przynoszą przyjaciele.